Plan. Pokémon, ty wszystkie to ty i ja. Musimy ocalić świat. Pokémon, o przyjaciel mój, ramię w ramię wielki bój. Pokémon, to właśnie ty.
Witam serdecznie, z tej strony Nowciu. W dzisiejszym filmiku podbijamy gymy. Na samym wstępie też jeszcze powiem, że nie wiem, co się stało z moim programem do nagrywania, ale niestety całą moją drogę wcześniejszą nie nagrał, więc no mamy dwa gymy do podbicia, bo podbiliśmy na razie tamten jeden, gdzie jest ten hypno żółty, a jeszcze mamy ten przy domu i mamy ten tutaj niebieski. Teraz tak, z racji, że to wszystko, co się nie nagrało, to jeszcze raz to powiem. Bardzo Wam dziękuję za te wszystkie lajki, za te wszystkie subskrypcje, ponieważ no wczoraj osiągnęliśmy, o Spearow, wczoraj osiągnęliśmy pierwszą magiczną liczbę i tą pierwszą magiczną liczbą jest 1000 subskrybentów. Bardzo Wam wszystkim dziękuję, od każdemu, od tego pierwszego subskrybenta do tego ostatniego i do tych, które teraz będą dochodzić. Naprawdę nie spodziewałem się, że możemy takie coś osiągnąć i mam nadzieję, że będzie nas tylko jeszcze więcej. I z tej okazji też chciałem się Was zapytać tutaj w tym filmiku, dowiedzieć się od Was, czy chcielibyście, aby na tym kanale moim oprócz Pokemon GO zaczęły się też pojawiać inne gry. Czyli przykładowo, no nie wiem, gameplaye totalnie, nie wiem, załóżmy z Lola, ponieważ też czasami sobie pogrywam w tą grę, czy jakieś właśnie inne gry, które sami zasugerujecie i ja ewentualnie wtedy to będę nagrywał. Dlatego też, żeby też nie przedłużać, jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za to wszystko. Trzymajcie tak dalej, polecajcie znajomym. To mnie tak straszliwie motywuje, żeby dla Was nagrywać i to nagrywać jak najszybciej wszystko, tak jak wczoraj tą aktualizację, której się totalnie nie spodziewam, a byłem w strasznie złym stanie. Dlatego dobra. Przechodzimy do właściwego filmiku, czyli gameplayu. No dzisiaj chciałem podbić 4 gymy, tylko że akurat jestem ze swoim Pokemonikiem, którego Wam zaraz się postaram pokazać, ale to jak będzie walka z tutaj w gymie. Więc dobra, jako że tutaj mamy Tentacruela, możemy wymienić na Electabaza. Wiadomo, że on jest słabszy, o wiele ma słabsze CP, ale dzięki temu, że no jest tym Pokemonem elektrycznym, to on dzięki temu będzie mocniejszy. Dobra, i lecimy go. Możemy włączyć, a już chyba teraz nie ma możliwości era włączenia, na samym początku można. Dobra, trudno. Nic się nie stało. Rodzika pokażemy przy następnym filmiku. I widzicie, pomimo że jest o 500 CP słabszy, to jednak ten damage mu zadaje dość srogi. A czemu ja zadałem w ogóle? Tak, no, leć Electabuzz, leć i atakuj go.
No, prawie, prawie udało mu się go zbić, więc to jest też plus. O Jezus, czemu Venomoth teraz? Choć Venomoth zostanie zniszczony właśnie. Od razu. Wiecie co? No dobra, już ty dostałeś, ale powinniśmy zacząć też od Hypno, bo Hypno jest psychicznym, a psychiczny działa na Poison. Dlatego no, mój błąd swoją drogą, bo chciałem też elektrycznym go dobić. O Jezus, mam nadzieję, że nie błąd, że nie można dobić, bo to będzie śmieszne. Dobra, poszło. Przez super atak można dobić, jak tak się zatnie. O, i tutaj widzicie, tak jak wczoraj mówiłem, ta nowa animacja tego, jak się wygrywa gym. Nie jest jakoś mega fajna, ale zawsze miło zobaczyć, że rzeczywiście coś się różni. I wrzucimy tego golbacika. No i teraz zmierzamy dalej z powrotem do kolejnego gymu. Mam nadzieję, że w ogóle tutaj mnie w miarę dobrze słyszeliście, bo tutaj to jest przy samej ulicy Ruchliwej. Dlatego też no dość ciężko tutaj nagrywać, żebyście mnie słyszeli. I teraz tak, jak wczoraj też mówiłem, no powinieneś się złapać. Zmieniły się, jak widzicie, też tekstury przy łapaniu Pokemonów. Ten Pokeball jest troszeczkę inny, nie jest taki masywny, tak jak te czarne ramki były dość grube. Tak teraz no tutaj on wygląda zupełnie inaczej. Też jak Pokemon wyskoczy z Pokebola, to wtedy jest komunikat tekstowy, że Pokemon wyskoczył ci z Pokebola. I co też wczoraj mówiłem jeszcze, czyli zmiany w tych... Jak wejdziecie po prostu na Pokemona, czyli tutaj widzicie, tak jak wcześniej było, trzeba było zejść na sam dół, żeby móc kliknąć, żeby go stransferować, żeby go odesłać do profesora. Teraz już nie ma, nie trzeba tak się męczyć, cały czas przewijać, bo czasami wiadomo, aplikacja też zlagowała, tylko jest tutaj ten w prawym dolnym rogu przycisk, gdzie po prostu możecie wybrać albo żeby dodać go do ulubionych Pokemonów, albo żeby go stransferować do profesora. O, uwaga, będzie bitwa. Będzie bitwa, bo jest kot, jest pies. A, Rudzik nawet żeś nie zaszczekał, brawo. Samoopanowanie level over 999,000. Dobra. I wysyłamy tego Spirołka. Swoją drogą, jak też we wcześniejszym <laughs> filmiku mówiłem, mam nadzieję tylko, że to tamtego mi gymu nikt nie zbije. Swoją drogą tutaj mamy też jajeczka. I te jajeczka, jak widzicie, no są bliskie wyklucia. Mam nadzieję, że jak będziemy tutaj dreptać, to że one nam się wyklują. Żebyście też zobaczyli, bo w końcu mi się udało wydropić 10-kilometrowe jajko. Po tych wszystkich 2-kilometrowych, 5-kilometrowych. W końcu lekka odmiana. I trzymajcie naprawdę mocno kciuki, żeby mi się trafił Snorlax, bo ja już nie mogę, a też gonić, bo niby tutaj w Bydgoszczy jest jakiś spawn Snorlaxów. Był, bo nie wiem, jak to teraz wygląda, jeżeli chodzi po tych zmianach, o których wam wczoraj mówiłem.
I dlatego też nie, tamten spawn był strasznie daleko, no i nie chciało mi się totalnie lecieć po tego Snorlaxa. W szczególności, że wiadomo, no, są takie błędy, że równie dobrze ten Snorlax mógłby mieć, nie wiem, 50 CP, no i cała wyprawa na nic. Dobra, swoją drogą jeszcze właśnie odnośnie tych kilometrów. Te kilometry zauważyłem, że o wiele lepiej działają, ponieważ w dniu wczorajszym, tak jak w jednym z komentarzy też napisałem, byłem na rowerze i na tym rowerze starałem się też jak najszybciej jechać, czy żeby sprawdzić, bo były plotki, że niby teraz jeżdżąc autem i próbując łapać Pokemony, to te Pokemony, to znaczy to można dostać niby bana. No jak widzicie, moje konto jest. Jechałem dość szybko, wiadomo, no nie jechałem tak szybko aż jak samochód, ale nie było żadnych problemów i swoją drogą też ten gra ogarniała szybciej, jeżeli chodzi o... Lepiej ogarniała kilometry, które się zdobywało. Wczoraj zrobiłem więcej na pewno niż, ponieważ to nawet w joggerze można zobaczyć, łatwiej będzie widoczne. Zaczynałem wczoraj niby z 100 kilometrów. Teraz jak widzicie, tutaj mam 116. Więcej kilometrów zrobiliśmy, mi się wydaje, na rowerach. Dlatego też no jest dobrze. Co prawda no cały czas są lekkie problemy z odczytem, no ale wiadomo też, ani to nie było w linii prostej jeżdżenie, ani też nie było to jakieś super wolne jeżdżenie, żeby się naliczył każdy metr. No i dobrze. Idziemy szybciutko, ponieważ tam nam gym cały czas stoi. Tu stoi. Więc miejmy nadzieję, żeby dobić tylko do tamtego, bo co jak co już jak wyruszałem, to zaczęła się bitwa przy tym właśnie gymie przy domu. No dlatego zmieniłem troszeczkę trasę, no i doszedłem do wniosku, że jak ktoś tutaj chodzi, więc na pewno też zacznie podbijać mi moje gymy. Dlatego wolę się zadowolić tymi trzema gymami, 30 coinami, niż chodzić tutaj przez dobre 2 godziny i cały czas odbijać i mieć odbijany gym. No troszeczkę późno wyruszyłem, bo no wszyscy chyba zgodnie pomyśleli tak samo jak ja i jak ja radziłem, że jeżeli chcecie przejmować, o Jezus, jak głośno, śmieciarka, że jak chcecie przejmować gymy, to po prostu, żeby robić to jak najwcześniej, bo wtedy też jest jak największa szansa, by jak najwięcej gymów utrzymać przez czas chodzenia. Myślałem odnośnie roweru, ale no ciężej byłoby mi dla was to wszystko nagrać, wszystko omówić, jeszcze powiedzieć. A pies jak zwykle się boi straszliwie. O, tu gdzieś jest Eevee. Dobra, Eevee powinien być tam, więc idziemy w tę stronę. Swoją drogą, jak mówiłem też w tym wczorajszym filmiku odnośnie aktualizacji, że będę testował dla was Tą nową aplikację, którą wyczaiłem. Ona się nazywa PokeRadar. Jeżeli chcecie, to możecie też sami sprawdzić. I szczerze, jak przed tą aktualizacją, wydaje mi się, że działało świetnie, ponieważ pokażę Wam nawet tutaj screena, jak właśnie w sobotę wychodziłem na miasto. No i był obok mnie Pinsir, jednak już byłem troszeczkę zbyt zmęczony, <laughs> żeby po niego iść. Jak widzicie, jest na Pokemonach Nearby, a to jest, co pokazywała sama aplikacja PokeRadar. Jak widzicie, dobrze działało, ponieważ pokazywało wszystkie Pokemony, które znajdowały się w pobliżu. O Jezus, Eevee gdzieś nam pobiegł. Nie, nie jest na pierwszym miejscu, kurczę. No to niestety nie w tą stronę, mniejsza z tym. Więc pokazywało wszystkie Pokemony dobrze. Na chwilę obecną ta aplikacja, jeżeli mam być szczery, no o wiele gorzej działa, ponieważ nie pokazuje wszystkich Pokemonów. O, jest Eevee. Haha. Widzicie? I to jest też właśnie ten problem, że tutaj on jest na trzecim miejscu, więc powinien być teoretycznie najdalej, a gdzie jest najbliżej. A swoją drogą tutaj nigdy nie widziałem tego spawnu. O, dobrze, to mogę wam pokazać teraz. O, tylko 107, ale dobrze, przynajmniej będą cukierki. Zobaczymy, czy swoją drogą działa. Nie, nie działa, ale tutaj jest, o, Rudzik. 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 No, teraz wam się nie pokażę, ponieważ wyniuchał, o, Rudzik. No, pokaż się. O, to jest mój Pokémon, to jest mój Eevee. Dobra, wracamy do Eevee komputerowego. I złapmy go, ponieważ kolejne cukierki nam się przydadzą do niego. Swoją drogą mam nadzieję, że to nagranie już się uda, bo to będzie tragiczne, jeżeli to nagranie też mi nie wyjdzie, że się nie zapisze, bo coś, jakieś problemy. Ogólnie Niantic, no jak Titanic, chce się chyba utopić totalnie, bo i blokowanie właśnie tych stron, które pokazują Pokemony, którzy teoretycznie no, chcą naprawić ich grę, jak i właśnie, nie wiem, czy to właśnie też ten mój program do nagrywania nie ma problemów z nagrywaniem przez tą aktualizację nową. Ale zobaczymy. Miejmy nadzieję, że to się nagra. Dobra, odebraliśmy tutaj. Sprawdźmy, jak tam moje gymy stoi. No ktoś w domu po prostu ma. No ja nie mogę. Czyli tamten trzeba byłoby jako ostatni odebrać. Och, Boże, Boże, Bożenko. Dobra, trudno. Tak czasami bywa. W szczególności, gdy gym się znajduje w czyimś domu. Więc gratuluję. Zawsze codziennie te 10 końców można odebrać. <laughs> No nie. Co najwyżej damy się na spokój. A, nie widać jeszcze. No tam jest Lapras w jednym gymie i dość mocny, więc nie wiem, czy ja go podbiję bez tych... Bez nagrania dla was też... A, bo to mówiłem we wcześniejszym. Swoją drogą właśnie, jak widzicie też tych Pokemonów na razie nie mam aż takich mocnych, bo czekam z ewolucjami tych fajniejszych Pokemonów, aż mi się trafi, no ciupkę lepszy. Na obecną chwilę, no już się potrafiały takie, tylko że też nie będę chyba w stanie, żeby ich do ostatniej ewolucji podciągnąć. Dlatego cokolwiek będę mógł zrobić, przeanalizuję i wrzucę dla was, też to nagram, ponieważ wiadomo, no, ostatni odcinek, który był odnośnie ewolucji, był typowo po to, żeby nabić expa. Tutaj będziecie mieli Pokemony, które potem wyrosną na pewno powyżej 1300 CP, co już jest dość dobre. Wiadomo, no, do gymów by się przydały też mocniejsze poki, ale to tak czy siak myślę, że wam się spodoba. Dobra, uleczmy teraz te Pokemony, jako że mój Pokemon własny niucha. Łatwiej mi jest dość tutaj to wtedy zrobić. No, tego Golbata mi zbił. Jezus, jak ja nie lubię tak. Nie lubię tak, człowiek chodzi, chce zdobyć te gymy. A ktoś siedzi sobie w domu i podbije go. Albo też na fake GPS-ie. Bo też ostatnio coraz większa plaga jest tego. Szczerze, nawet jak jechałem tutaj do Bydgoszczy, muszę wam powiedzieć, że no w pewnych miejscach widziałem, to było, nie wiem, kiedy ja przyjeżdżałem? Przyjeżdżałem w piątek. No to jak zobaczyłem kogoś z 36 levelem i z Pokemonami, których bym się nie spodziewał, że mają 2,5 tysiąca CP, no to troszeczkę tak, wiem, że ja troszeczkę mniej gram, ale no to jest dla mnie lekka przesada, bo no jak tak można szybko nabić taki level? Wiadomo, można płacić za to, można ten, ale załóżmy, jeżeli ktoś używa fake GPS-a, no to tym fake GPS-em może wysłać się totalnie na miejsce, gdzie jest cały czas lur, siedzieć w domu, klikać. No i to tak średnio według mnie wygląda. No co jak to naprawdę, jeżeli... Cicho, ja teraz nie mogę zmienić? Żeby Electabuzz był pierwszy? Czyżby jakiś Bugor? Nie, dobra, po prostu ślepy, a nie Bugor. Okej, dobra, Electabuzz pierwszy. No i Electabuzz powinien sobie nawet poradzić z nim. O, teraz widzicie, tam w tyle jest Lapras. Więc ewentualnie no pójdziemy tamten gym jeszcze podbić. Ale jak już widzicie, też trochę mi telefon muli przez to, że to nagrywanie jest takie dość długie. O Jezus.
Zamyśliłem się, zagadałem i nie uniknąłem tego, więc niestety właśnie Elektabazior padnie. Dobra, dokończmy. Nie zdodżowałem. Dokończmy to już Vaporeonem, który pomimo, że dostał nerfy, tak czy siak cały czas jest mocny. Bang. No, wykończ go, wykończ go, wykończ go już. Dziękuję. I znowu ta nowa animacja. You win. Pięknie zbity prestiż. I dorzucimy Pokemona. Tylko teraz jakiego tutaj dorzucimy? Też pewnie to dorzucimy tego Golbata, który był tam. O Jezus, chodź Rudzik, bo idzie jakaś mała dziewczynka z pieskiem. Chodź Rudzik. Więc zaraz może się zacząć bójka. Mam nadzieję, że trzymaliście kciuki, żeby to był Snorlax. Zaraz się przekonamy, czy rzeczywiście to jest Snorlax, czy coś innego. Więc sekundka i trzymajcie jeszcze raz kciuki. Klikamy. Co wyjdzie z tego 10-kilometrowego jajeczka? Błagam, Snorlax, Rapidash, cokolwiek. Też nie jest źle, ale Scythera mogę złapać. Uff, 1152 CP i 26 candy od razu. I ataki tak słabe. Faricater i X-Scissor. Oba bug. Oj, no szkoda, myślałem, że coś sensowniejszego z tego 10-kilometrowego wyskoczy. No ale nie mam co narzekać, Scyther też jest spoko. 1152. Uff, no to to by było na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Przepraszam z góry też, że tak później, nie tak jak zawsze, że o 10 i o 15 przykładowo, jak ja wrzucam, ale no po prostu też dzisiaj troszeczkę dłużej mi to zeszło. Dobrze, widzimy się w kolejnym filmiku. Bardzo raz jeszcze dziękuję za wszystkie suby, za wszystkie łapki. Trzymajcie tak dalej. Jak się podobało, zostawcie tego lajka i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!